Elo, elo, witam się ja, D, Krzyk dwieście pięćdziesiąt. Dzisiaj będę próbował zrobić jakikolwiek progres w RLCrafcie. Ostatnim razem próbowałem eksplorować jakiś zamek pośrodku oceanu, nie wiem, jeziora, nie wiem, co to było. I powiedzmy, że średnio się to dla mnie skończyło. No i dzisiaj próbuję jeszcze raz zrobić jakiś progres. Już sprawdzałem wcześniej, yy, czy się zespałnię tam w łóżku, ale nie, zespałniłem się w randomowym miejscu, jak zwykle. I jestem w takim dziwnym miejscu. Z dziwnymi kurka wodna potworkami. Ruset Justy. Gonić go! Co się stanie, jak go walnę? O kurka wodna! Kto by się tego spodziewał? Wywalać! Przyznaję się wam, zrobiłem to tylko po to, żeby być w lepszym miejscu. Jestem w gorszym miejscu, ja zwariuję. Yy, dzisiaj jest plan, żeby zrobić jakikolwiek progres. I tyle. Asa kurcz, jakiś jest... Lepiej wolę się do tego nie zbliżać. Speedrun. O, jest wioska, jest dobra, jest wioska. Wioska mi pomoże, może znajdę siekierę, nie będę musiał robić kurka wodna. Znaleźć flint, rozwalać flintu. I ogólnie cały... I ogólnie już takie rzeczy. Nie popełnię tego samego błędu, już zginąłem przez takie coś. Ale tu jest dużo rzeczy w jednym miejscu, za chwilę stąd wywalam. Jest tu gdzieś jakiś ogień, bo się za chwilę tutaj zginę marnie ogólnie. Coś tu jest, dzień dobry. No tak średnio, cokolwiek masz. Czy nie mam nawet nic na trade'a, więc po co ja się tutaj sprawdzam? Nie ma nic. N- nie ma tu nic. Ta wioska jest useless, idziemy stąd. Idę eksplorować, dzisiaj muszę zrobić bazę i wszystko. Bo ostatnim razem mi tak nie wychodziło, że szok. Co to jest? Marble Rock. Nie wiem, co to jest, ale zbieram wszystko. I oj, co to jest? Jakieś pozostałości. Chciałem jakąś ruinę znaleźć, ale nie aż tak bardzo zrujnowaną. Także można było coś z tego zrobić, ale mogę sobie zrobić nóż. Będę już coś miał. Kurczka wodna. Za dużo modów, nie ogarniam. Patyk. Jak mi wyleci ten gościu, co ostatnio, to ja zwariuję. O dobra, jest nóż, coś z nim jest. Uuu, atak speed, atak... Ło, no to niezły nóż. Perfekcyjny. Dobra, mam nóż i teraz potrzebuję sobie szybko siekierkę. Właśnie, nie straciłem całego progresu. Przecież te skillsy się zachowały. Przez to mam super mega przydatne skillsy farmienia, które mi akurat gówno dadzą. O, już się robi ciemno. Uj, uj, uj. Potrzebuję szybko zrobić bazę. Ekstremalnie szybko. Potrzebuję... O, wiem, zrobię łóżko szybko. Dobra. Drewno, szybko drewno. To trochę potrwa. Boże, żeby nic nie zaatakowało. Ja umrę, ja umrę tak bardzo. Dawaj dalej. O, prawie, już prawie, dawaj. Dawaj. Dawaj, aż się pocę. Nie wiedziałem nigdy, że zbieranie drewna będzie takie trudne. Tak. O, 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 dawaj, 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 dawaj. Słyszę dziwne dźwięki. Ile to się rozwala?
Kurka woda! Gin, gin ty kur... Nie no, teraz to Kuba chyba już zrestartuję kompletnie, bo w nocy to ja się nie będę, no. No, robię restart. Teraz muszę wymyślić nową nazwę. Yy, P, R, O, Sz, R, E, N, I, E, Z, G, O, N, B, W, K, U, R, W. Dobra. Tym razem się uda. Dobra, gdzie jestem? Jestem otoczony wodą! Szybko wywalaj stąd, zanim się coś złego zespawni. Już tam coś jest. Wywalaj, wywalaj. Ile tu jest rzeczy? Wy od wody, wywalaj od wody. Jestem na wyspie, ja widzę wyspę. Oh my god. Jestem za blisko wody, a tutaj wszędzie jest blisko woda. No to teraz giniemy, woda zła, najgorsza. Żeby szybko, szybko skraftuję nóż. Dziękuję. Co ty robisz? Oddajesz mi regenerację? A to dobrze, to dobrze. Teraz proszę patyk. Dobra, jest i nóż. O, zwykły nóż. Przynajmniej nie ma żadnych tych negatywnych efektów. Czy ja chcę tam wchodzić? Eee, może później. Wiecie co, może w ogóle wejdę, zejdę na razie z tej wyspy i pójdę odnaleźć jakiś większy ląd, bo ja... Tu jest za dużo wody. A ja nie lubię wody. Tam jest coś. Jolo! Dobra, jest jakaś chatka. Mam jajk, mam jabłko. Jestem szczęśliwym teraz człowiekiem. Mogę to rozwalić? Nie mogę. Jestem za głupi na rozwalanie tego. A w sumie nawet teraz nie mam tych moich tych y, skillsów. Czy tu nie ma jakiegoś większego lądu? Ja nie chcę być na wyspie. To będzie chyba gamplay na wyspie. Minecraft, ale jestem na wyspie i woda zła. Dobra, no nic. Tam jest zamek. No to już nie wchodzimy do wody. Wiecie co, wolałem tamto miejsce bardziej. Ała. Proszę nie zgon. <laughs> Przynajmniej jak tu jest wyspa i nic tutaj na razie nie ma zbyt złego, oprócz tego, co jest w wodzie, to jestem bezpieczny na razie. Yy, dobra, tu jest żwir, jak tu wezmę jakieś podstawowe itemki, to tam zejdę i będę walczył. Lawa! Wywalaj. Okej. Tam jest więcej lawy. I mamy siekierkę. I teraz zetniemy drzewo. O nie. Nie mam zooma?
Narrator, narrates all. Narrator, narrates chat.
Co to jest?
Narrator, off.
Co to ja włączyłem? Nie ogarniam, nie, narratora nie używam, ale chciałem zooma tam są syreny, to tam nie mogę się zbliżać. Bo syreny mają taki śmieszny efekt, że po prostu cię zasysają i cię zabijają. W skrócie. Dobra, drewno, dawaj drewno, dziękuję. Teraz crafting. I, i zbieram kamienie na kilof. I teraz robimy tak.
Kill off i tarczę. Jest dobra. Wezmę na razie i trochę kamienia sobie upgrade'uję to i zejdę tam na dół i zobaczymy, co tam w ogóle jest. Jak coś, to szybko stamtąd ucieknę. Jak zobaczę, że to jest coś groźnego. Dobra, i teraz tarcza. I lepsza tarcza. Nie mam nic do leczenia. Nie mam praktycznie nic do jedzenia. Idziemy tam. A gdzie mi drabinka się rozwaliła? Nie, ale lepiej, żeby... Dobra, niech to schodzi. Dobra, już mogę powoli schodzić. Co tu się dzieje? Dobra, złoto mogę tak kopać? Nie mogę nawet kopać. Tu chyba tak, tu chyba nic nie ma. Wezmę pochodnie, bo to są te jakieś zaświecone. I stąd na razie wyjdę. Jak normalnie kraftuję pochodnie, to one wychodzą nie ten. Oj, jest noc. One wychodzą złe. Po prostu nie świecą. Trzeba je jakoś zaświecić. Dobra, tak średnio teraz. Łóżko. Łóżko speedrun. O kurka wodna, już się spełnią. Dobra, jeden. Nie, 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 oj nie, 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 oj nie, dziękuję, oj nie, o nie, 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 o nie, nie, nie. Czym wy możecie przestać? Idę stąd. Kur... Wywalaj. Wywalać! No nie mogę nic robić. O maga. Robię następną próbę, nie mam siły. Następna próba, maga. No nie mogę już zrobić. No kurka, mu mogę bardziej uważać. Dobra, create new world. Następna próba. E. Nie w wodzie, nie w wodzie. Wywalaj z tej wody, wywalaj. Szybko, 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 szybko. Gdzie ja jestem? O maga. Znowu jestem w jakimś dziwnym miejscu. Dobra, patyki. Pozbieram sobie trochę patyków. Dobra, mam trochę patyków, tyle wystarczy i... Mam kwiatek. Jak ktoś mnie zaatakuje, to dam mu kwiatek i przestanie mnie atakować. Tak to działa. Muszę stąd wywalić, bo za chwilę się tutaj spalę. No, nie mogę tego rozwalać. Tu jest inny biom. Zaryzykuję, na niego wejdę, bo wolę to od spalenia się. Wolę do tego nie, się nie zbliżać. Nie wiem, co to jest. Może zrobię sobie nóż szybko. Nóż speedrun. Wolę mieć czym się bronić. Jak, coś będzie dobrego, czy...
E, zwykły nóż. Idę stąd, idę stąd, słyszę dziwne dźwięki. Farma jakaś. Na razie nic pożytecznego, idę stąd, z tego biomu. Tu jest ten jakiś chwilowy, jakiś chyba tu jest. Mi się bardziej podoba. Znowu jestem na wyspie, masakra, choć w sumie tam... Co to jest? No i co to jest? Dobra, o, tam jest ten biom fajny. Oj, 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 krab. Nie wiem, jakie on ma do mnie nastawienie. On coś tam zabija, on coś tam zabija. Ja wolę nie, ja wolę nie. Czemu tyle, że tak bardzo muszę przez wodę przeskakiwać? Dobra, jak najszybszą drogą. Dobra. Mam nóż i nie zawaham się go użyć. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O, nareszcie jesteśmy gdzieś w miejscu bardziej bezpiecznym. Dobra. Teraz znowu zabawa z drzewami. O nie! Ała, moje nogi są rozwalone, actually. No to niezły jestem, kurka jumper, Paweł Jumper i tyle. O! Piesek, jak będę miał kości, to sobie wezmę. Oni, one mi pomogą. Może jakoś, nie wiem. O, o, słyszałem dzwonki. O, dobrze, ona mnie uleczy. Dobra. Wracaj tu. Wracaj tu. No i dziękuję. Jestem żywy. A to idę dalej eksplorować. Tu mamy flint. Teraz tylko jakiś kamień znajdę. Głoduję aktualnie. Potrzebuję znaleźć coś szybko do jedzenia. O, może w tej strukturze coś będzie. Oj, tam, dobra. Tam się, tam się nie zbliżam. Biorę jedzenie z krzaczków i idę znaleźć coś po, dla mnie pożytecznego. Dobra. Mam patyki. Już, na szczęście. Dobra, sikierka. I drewienko. O, ja to się długo zajmuje, masakra. O nie, na mnie! Dobra. jedenaście, dobra, to szybko mogę je przerobić. O, dobra, nareszcie. Załapało coś, no. dwanaście, może wystarczyć. O, tu jest fajny las. Może znajdę coś, co by się nadawało na jakąś bazę. Może jak najszybciej znaleźć bazę i coś zrobić. To jest teraz numer jeden rzecz do zrobienia. O, tu coś jest, ale to jest ten most, to nawet nie będę tam. Tam to jest to nic ważnego, tam tylko drewno i kamień. O, fontanna. Zbiorę sobie.
O, następny. U. Skok wiary! Dobra, przeżyłem. Let's go. O, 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 co to jest? O, o, perfekt. Uj, perfekt. To wygląda na jakąś strukturę. Tak, to by... Dobra, perfekt. Znalazłem mój dom. Trzeba go tylko trochę podreperować. Dobra, to w takim razie... Tak. Nie wiem, czy jest jakaś mapa. Jest tu jakaś mapa? Nie wiem, czy tu jest mapa. Zapiszę sobie koordynaty. Yy, F trzy. Koordynaty print screen time. Print screen koordynatów time. Gdzie tu się to robi? Gdzie tu są koordynaty? Kurka, nie wiem, gdzie są czanki. Co to jest za Minecraft, że nie ma gdzie nie ma czanków. Dobra, później się tym zajmę. Na razie muszę... Kurka wodna, no gdzie to jest? No, chyba na razie muszę przetrwać noc. Więc po prostu jest plan taki, że ja tutaj sobie trochę oporządzę. I spróbuję tutaj przetrwać noc i, i będę w nocy ogarniał za coś, co mi się przyda, żebym nie musiał, żebym w ogóle mógł widzieć, gdzie jestem. Na trochę naprawię dach, później oczywiście tam ba-, bardziej ponaprawiam to wszystko, ale żeby ogólnie, żeby mnie ogólnie moby nie zabiły, no wiecie, o co chodzi. Właśnie się dowiedziałem, że tu nie ma w tej grze koordynatów. I ogólnie będzie śmiesznie, jak będę chciał znaleźć znowu dom. No, nieźle, kurka. Myślę, że będę jak mus-, musiał jak najszybciej znaleźć jakiś kompas. Bo słyszałem, że kompas pomaga w tym, czy że mapę skraftować, jakąś znaleźć. Nie spodziewałem się, że ta gra jest aż tak trudna. Skraftuję sobie tarczę na wszelki. Creeper. A to ma duży range. Dajcie mi. Expa, dobra. Dziękuję. Ja ciągle słyszę, że tam na polu coś jest. Ja się boję, ja chcę, żeby był już dzień. O bo zobaczę, co to jest. Nie, dobra, lecę walczyć, let's go. Co tu się dzieje? Może mam za mało życia na to wszystko, ja stąd idę. Co tu jest na górze? Pup. Oj, pić mi się chce. Muszę iść w po wodę. I teraz iść do domu.
A, no zawsze mogę mieć X P. Wywalaj. Ała, wywalaj. Dziękuję. Rozwalił mi nogę, ale jakoś z tym przeżyję. Gdzie jest ten healer? Nie ma healera. Jak będę miał wreszcie łóżko, to wtedy będę mógł bardziej szaleć. Mało jeszcze będę czekał, bo już się robi dzień. Co to tam jest? Już wychodzę, ale widzę, że coś się zespełniło i będę musiał to zabić. To jest jednak mój dom, co nie będę, muszę go oczyścić. Co to jest? Wywalaj. Wywalaj, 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 idę do domu, idę do domu, wracam, wracam się, wracam się, wywalaj, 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 wywalaj. Ała, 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 ała. Jak tam moje zdrowie? Umieram, I am dead, me dead. Potrzebuję do healera. Healer, pomóż. Chodź, tak, chodź, chodź, tak. Dzięki. Potrzebuję, żeby z nim walczyć jeszcze raz. Kurka wodna. Obok mojego domu. Gdzie to nie wyprowadzam. Za, za ładny dom, kurka, praktycznie w ogóle nie rozwalony. Znaczy coś trzeba będzie od-, go odbudować. Jest ładny, ja go nie zostawiam. Już czterdzieści pięć minut nagrania. Jak teraz zginę, to zginę w prawdziwym życiu. Dobra, wszystko, wszystko, dobra. Dzięki. Dobry. Jeden na raz. Dziękuję. Następny. O, ale mam dużo levela. Oh my god, let's go. No cześć, no chodź tu, no chodź ty. Dobra. Wywalaj, a walnął mnie potężnie. Ała, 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 ała. Healer, healer, pomóż. Umieram. Cześć, healer. Zejdź na dół. Kurka wodna, muszę iść do healera. Healer. Kurka wodna, co stąd? Cześć, healer. No i gdzie ty lecisz? Healer, wracaj. Wracaj, healer. Healuj mnie. Healer, o, dzięki. Muszę skakać. Dobra, perfekt. Co się tak szaro mi robi? A, bo umie, bo jestem ekstremalnie głodny, dobra. Potrzebuję zjeść jedzenie. O, tam jest jedzenie, dobra.
No i od razu świat nabrał barw. Cześć. Dobra, muszę zamordować owcę. Owca! Gdzie jest owca? Dajcie mi owcę. O, to jest taka ruina. Myślałem, że taką kiedyś przekształcę, ale mam tam już dom, który jest zajebisty, więc nice. Jeśli nie zginę, to będzie progres ostry. O, jest tam domek. Ale ja nie chcę mieć w gotowym domku, bo to trochę oszustwo. Nie, ja chcę odbud-, ja chcę robić renowację. Nie ufam temu, ale... A dobra. Łóżko! Dzięki. Biorę to, ale mogę ok- okradać. Dziękuję bardzo. To dam. Nie ma tu craftinga? A craftinga nie macie? Dobra, potrzebuję sikierki. Gdzie tu jest? Ja w ogóle potrzebuję... To, to drzewo se rozwalę. I zrobię sikierkę. Drzewo rozwalanie time. A w sumie to była sikierka, ale tak potrzebuję. O, ja cię nie zabijaj mnie. Masakra, jakby mnie drzewo zabiło, to bym miał depresję już, kurka woda. To już bym normalnie się załamał, nie ma, ale nie mogę go przerobić tego drewna. Uj. Oh my god, oh my god. Potrzebuję znowu sikierki. Ja to sobie zrobię z kamienia. Potrzebuję trzy. To chyba, nie, wystarczy? Jestem beznadziejny w matematykę. Wystarczy, dobra. Teraz sobie pójdę do domku skraftować sikierkę i zrobię sobie może jeszcze dzisiaj farmę. Tak, dobra, to już wyeksponuję do tego punkty. Farming. Dobra, let's go. Tyle farminga chyba powinno wystarczyć, żeby zrobić motykę i wszystko i zrobić, zacząć już jakąś farmę. Już zgubiłem mój dom. Oh my god, oh my god, gdzie jest mój dom? O, tu jest, dobra. Muszę bardziej uważać, gdzie ja idę. Sikierka time. Idę, idę, idę dalej rabować. Oh my god, potrzebuję tego sprinta. Dobra, może sikierką, ona... Rusted. Kami ka kamienna sikiera jest zardzewiała. Nowo zrobiona. Masakra. Giń. Dawaj jedzenie, dawaj jedzenie. Uuu, perfekcyjnie jedzenie. dziesięć na dziesięć. Chcę więcej. Tym razem użyję sikierkę. Nie, nóż. Uś, wracaj tu.
Dobra, ciekawe co się stanie, jak już zjem, bo w ogóle nie wiem, co się stanie. Uuu, super efekty. dziesięć na dziesięć. Dobra, już to wystarczy. Co ja miałem zrobić? Tak, rabować. Dobra, do domku i rabować wszystko, co tam jest. Dzień dobry, przyszedłem wszystko ukraść. Dziękuję. Dziękuję. Coś jeszcze? No, pochodnie też mogę dwie. I wełnę może. No, w sumie wełnę później, tu jest domek tam. Się później jeszcze ukradnie. Dobra. Dobra, chyba działa. Yy, ja, znowu miejsca na dysku mi zabrakło. Świetnie, dziesięć na dziesięć, ale zmi- na innym dysku teraz nagrywam. I powinno być dobrze. I tak, tak pewnie będę kończył, bo już mam prawie godzinę nagrania. Znaczy teraz nie widzę, czy mam godzinę nagrania, ale, my, ale miałem tam pięćdziesiąt siedem, jak sprawdzałem, no. A teraz co miałem zrobić? Miałem iść do domu, tak. Co ja teraz miałem zrobić? Motykę, tak. Nie mam kamienia. Ale mam drewno! Zrobię drewnianą motykę i nikt mnie powstrzyma. Nie wiedziałem, że można tak robić patyki, ale dobra. Motyka. Dobra, dziękuję bardzo. I tu będzie moja farma. Tylko potrzebuję do tego... O, mam nawet. Mam farming dwa, więc robię farmę. Let's go. Jedzenie będzie wreszcie. Dobra, jeszcze jedno potrzebuję i będzie perfekt. Myślę, że to, to na razie wystarczy. Się napiję wody. U. O, mam robale w sobie. Świetnie, zawsze tego chciałem. Dobra, może jeszcze... O jacie. No, ma, mam robale w sobie. No, czego się spodziewałem. Ja łóżko potrzebuję. Co ja robię? Mam nici trochę. Dobra, szybko owca time. Znowu jedzenie. Szybko crafting zapasowy. Coś mnie bije. To chyba te robale, no. Pewnie tak. Czekaj. Mam łóżko przecież, co ja robię? O maga, już zapomniałem. Debil. Debil, kurka wodna. Masakra. Jest mój dom, świeci się. Dobry. I łóżko. Dobra, może trochę jeszcze zanim skończę już ten film, bo już jestem troszeczkę zmęczony, to ogarnę tutaj trochę, bo tutaj jest dużo lian. To nie wygląda jak coś, w czym ktoś kiedykolwiek mieszkał. To w sumie ktoś... O magale, głupoty gadam. To nie wygląda, jakby ktoś teraz w tym mieszkał. Perfekto. I czy ja potrzebuję jakiś więcej świec? Nie, ale tutaj. Dobra, jeszcze trochę z zewnątrz oporządzę, bo z zewnątrz to w ogóle to... Kurka wodna, ale to... Creeper!
Kurka, dobra, muszę to załatać. I nawet nic, i wezmę to załatam porządnie, żeby się nic nie zespełniło. No, a tu się już potem nic nie zespełni. Dziura mam teraz. Dobra, może być dziura. O, bo mam rozwalone tutaj teraz trochę, ale... A tam kto się martwi? Nie ma. Dobra, i dalej rozwalam. Dobra. Oj. Masakryczna jest ta dziura. Dobra, tam może być na razie. O, od razu lepiej. Jakieś inne dźwięki słyszę. Dobra, naprawi się później. Może postawię skrzynkę jakoś tą zrobię. Tutaj jeszcze będzie łóżko, perfekt. No ja zwariuję z tą dziurą. O, bo ja będę musiał cały dach naprawiać. No nic. Wezmę to, zetnę, bo tutaj mi drzewo się kurka wodna do domu wprasza, nie płaci za pobyt, przebyt i ogólnie. Oj, od razu lepiej. No, tutaj będzie kiedyś inne piętro, ale na razie pozalepiam tu ogólnie i będzie dobrze. Tutaj, o. I jest prawie dobrze. Dobra, i teraz będę się tutaj naprawić trochę sufit. Tam się w następnym odcinku się, myślę, zajmiemy oporządzaniem bardziej tego domku. O my god, będę za chwilę dużo patyków, bo w Polsce porozwalam strasznie dużo podłogi. Minus podłogi z drewna. Dobra, na razie jest dobrze. I myślę, że już zakończę ten film. Dzisiaj jest akcji, zrobiliśmy progres. Mamy tutaj piękną farmę w podsumowaniu. I domek, który jest rozwaloną kurka wodna. O, wiem, już trzeba go jakoś nazwać. To jest, og-, ogłaszam cię, yy, Melina Krzycha. To jest od dzisiaj Melina Krzycha. Tak, mój dom. Perfekt. No, to elo.